Kampania tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to pierwszy punkt zwrotny drugiej wojny światowej. Postawa Polski sprawiła, że nazistowskie Niemcy straciły szansę na zwycięstwo w konflikcie planowanym jako seria błyskawicznych podbojów. Rzeczpospolita, odmawiając zawarcia z Trzecią Rzeszą sojuszu przeciwko Związkowi Sowieckiemu i nie godząc się na ustępstwa terytorialne, stała się najpierw, obok Wielkiej Brytanii i Francji, członkiem koalicji mającej powstrzymać Adolfa Hitlera. Decyzję w tej sprawie podjęli jednomyślnie prezydent Ignacy Mościcki, dowódca sił zbrojnych marszałek Edward Śmigły-Rydz i szef dyplomacji Józef Beck. Zaaprobowały ją rząd i parlament, a poparła przeważająca większość społeczeństwa. Wkrótce służby wywiadowcze Francji i Wielkiej Brytanii otrzymały bezpłatnie polski system łamania niemieckich szyfrów radiowych za pomocą repliki maszyny Enigma. Podczas wojny dało to obozowi sprzymierzonych nieocenioną przewagę nad blokiem Osi. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mocą tak zwanego paktu Ribbentrop-Mołotow Trzecia Rzesza sprzymierzyła się ze Związkiem Sowieckim, a pierwszego września napaścią na Polskę rozpoczęła działania wojenne. Rzeczpospolita przyjęła na siebie pierwsze uderzenie przeważających sił nieprzyjaciela, wiążąc je w walce. Alianci uzyskali przez to szansę zadania Niemcom rozstrzygającego ciosu na zachodzie i szybkiego zakończenia konfliktu. Londyn i Paryż nie wykorzystały tej możliwości. Ograniczyły się do wypowiedzenia wojny, odkładając generalną ofensywę na moment bliżej nieokreślony. Polska walczyła więc samotnie, najpierw z niemieckim, a od siedemnastego września także z sowieckim agresorem. Lecz w ciągu pięciotygodniowej kampanii zdołała zadać Niemcom poważne straty materialne, których uzupełnienie wymagało czasu. Jednocześnie wobec szybkiego nadejścia zimy Hitler musiał odłożyć atak na Francję, jak się potem okazało, aż o osiem miesięcy. Utracił przez to możliwość rozpoczęcia wojny ze Związkiem Sowieckim już w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
Polska w imię wolności jako pierwsza powiedziała ekspansji totalitaryzmów nie. Mimo przegranej w pierwszym starciu nie przerwała walki z Trzecią Rzeszą. Polskie siły zbrojne przez całą wojnę, aż do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, brały udział w zmaganiach na morzu, w powietrzu i na lądzie, na niemal wszystkich frontach w Europie oraz w Afryce Północnej.